Patrzcie, gdzie my mamy tutaj snorkel. Powyżej dachu. Nie jechałem tędy jeszcze ani razu. Pierwszy raz jadę na Austrii tą ścieżką. Zeskanowałem teren, patrzę, o, tu lepiej nie jechać. No i nigdy tu nie jechałem, więc pierwszy raz tutaj śmigam. Hummer widzę utopiony solidnie. Musimy pomyśleć, jak go stąd wydostać. O! <laughs> Doskonale. Ja wam tylko przypominam, że w SnowRunner samochody, niektóre samochody mogą pływać. To jest oczywiście jakiś glitch, ale tak jest. Dobra, podłoże mamy z kamieni, więc można to traktować prawie jak asfalt. Ten samochód powinien sobie z tym zadaniem poradzić zjawiskowo. Podłączamy Hummera, nie włączamy w nim silnika na razie. Musimy dostarczyć go do domu. Któregoś. Właśnie, gdzie mamy go dostarczyć? Nie możemy włączyć kamery z kokpitu, jeśli jesteśmy w wodzie, niestety. Szkoda trochę, fajnie by było popatrzeć, jak ta woda e, moczy nam jajka, nie?